W dzisiejszym odcinku z cyklu mini M B A porozmawiamy o samokontroli umysłu przedsiębiorcy, biznesmena, menadżera, inwestora. W tym celu przywołamy aforyzmy Andrew Carnegie, a więc amerykańskiego magnata stalowego sprzed ponad stu lat. Zapraszam na mocne biznesowe aforyzmy, w skrócie M B A. Carnegie zrealizował swoim życiem amerykański mit od pucybuta do milionera. Zaczynając od niskopłatnych prac podejmowanych jeszcze w dzieciństwie, doszedł do zbudowania wielkich stalowni, czyli Carnegie Steel Corporation. Następnie sprzedał je bankierowi inwestycyjnemu J P Morganowi, który na tej podstawie utworzył działający do dzisiaj koncern U S Steel. Transakcja opiewała na czterysta osiemdziesiąt milionów dolarów, co wówczas czyniło starego Szkota najbogatszym człowiekiem na świecie. Jak tego dokonał? Co ten słynny przedsiębiorca chciałby dzisiaj nam powiedzieć w dziedzinie kontrolowania stanu umysłu? Przeanalizujmy jego siedem wybranych aforyzmów. Spójrzmy zatem na mojego bloga lesław niemczyk kropka p l. Pierwszy wybrany na dziś aforyzm to: jesteś tym, o czym myślisz, więc po prostu myśl na wielką skalę, wierz niezłomnie, działaj z klasą, pracuj wytrwale, dawaj hojnie, wybaczaj niezawodnie, śmiej się do łez, kochaj namiętnie i żyj na maksa. Ten aforyzm to swoiste podsumowanie sposobu życia tego wybitnego przedsiębiorcy sprzed ponad wieku. Któż z nas nie chciałby mieć takiego życia jak on? Carnegie twierdził, że to wszystko zaczyna się od zdyscyplinowania własnego umysłu. Aforyzm drugi. Pod twoją kontrolą jest siła, która jest większa niż ubóstwo, większa niż brak edukacji, większa niż wszystkie twoje lęki i przesądy razem wzięte. Jest to moc, która pozwala zawładnąć własnym umysłem i skierować go do wszelkich celów, jakich zapragniesz, mawiał ten magnat stalowy. Carnegie przekonuje nas, że można zawładnąć własnym umysłem. Nasze myśli nie muszą być chaotyczną papką. Nasz stan umysłu może i powinien być uporządkowany. Czy jednak każdy z nas może opanować tę sztukę? Na to pytanie odpowiada aforyzm trzeci. Nie jestem już przeklęty ubóstwem, ponieważ zawładnąłem własnym umysłem, a ten umysł dał mi każdą materialną rzecz, jakiej pragnąłem i o wiele więcej niż potrzebuję. Ale ta siła umysłu jest uniwersalna, dostępna dla najskromniejszego człowieka, jak i dla największego, mawiał Carnegie. Zobaczmy, że przekonuje on nas w ten sposób, że wszyscy mamy potencjał, aby zbudować zintegrowaną osobowość. To na pewno nie jest łatwe i może zabierać całe lata, ale jednak warto. Dlaczego? Aforyzm czwarty.
Człowiek, który nabywa zdolność do pełnego opanowania własnego umysłu, może objąć w posiadanie wszystko inne, do czego jest słusznie uprawniony, mawiał Carnegie. Chcesz osiągnąć sukces w biznesie? Zacznij od umysłu i własnego charakteru. Ale przecież to samo dotyczy sukcesu w każdej innej dziedzinie. Sztuce, nauce, sporcie, polityce, medycynie i tak dalej. Tylko jaką technikę, jaką metodę na tej drodze obrać? Aforyzm piąty. Jeśli chcesz być szczęśliwy, wyznacz sobie cel, który pokieruje twoimi myślami, wyzwoli twoją energię i obudzi twoje nadzieje, mawiał Carnegie. Cel, cel i jeszcze raz cel, czyli osobiste planowanie strategiczne. Zadaj sobie pytania, jakie masz cele, jaką misję do wypełnienia, jaką wizję życiową. To są w pewnym sensie środki do uporządkowania własnych myśli i działań. Aforyzm szósty. Bądź królem w swoich snach. Złóż przysięgę, że osiągniesz tę pozycję z nienaruszoną reputacją i nie przysięgaj niczego innego, co odwróci twoją uwagę, mawiał Carnegie. Planuj na kartce, ale też twórczo używaj wyobraźni i pamięci. Postaraj się każdego dnia przed zaśnięciem, leżąc w łóżku, wyobrazić własną wymarzoną przyszłość. Idź spać z tą wizją w umyśle. W ten sprytny sposób deponujesz ją w swojej podświadomości. Czy to jednak wystarczy? Aforyzm siódmy. Plan książek do przeczytania człowieka powinien być tak samo starannie nakreślony, jak jego codzienna dieta, bo to też jest pożywienie, bez którego nie można rozwijać się umysłowo, mawiał Carnegie. Jeśli twoje marzenia mają się zrealizować, to nie zatruwaj swojego umysłu tym, co jest nieprzydatne dla niego. Chodzi o media, książki, filmy, a nawet negatywne towarzystwo. Musisz umysłowi systematycznie dostarczać odpowiednie pożywienie, a nie truciznę lub chaos. Tyle teorii według Carnegie, a teraz czas na ćwiczenia praktyczne. Wybierz jeden przytoczony cytat i naucz się go na pamięć. Ponadto spróbuj wynotować z pamięci własnymi słowami wszystkie zasady, o których była tutaj mowa. Potem zastanów się, czy wykorzystałeś już kiedyś te zasady w praktyce, ale przede wszystkim pomyśl, czy mógłbyś je zastosować do rozwiązania Twoich obecnych lub przyszłych problemów? Pełny opis zalecanych ćwiczeń znajdziesz we wpisie korespondującym z tym odcinkiem mini M B A na moim blogu lesław niemczyk kropka p l. Na zakończenie zapraszam Cię do komentowania omówionych aforyzmów. Chciałbym wiedzieć, co o nich myślisz. Podziel się swoją praktyczną wiedzą i doświadczeniem życiowym z innymi widzami. Zatem zapraszam Cię do współtworzenia wartości dodanej tego kanału.
Do zobaczenia wkrótce. Subskrybuj ten kanał, abyśmy byli w stałym kontakcie. I jeszcze jedno. Zapraszam pięć pierwszych osób po zakończeniu premiery tego odcinka do bezpłatnego uczestnictwa w moim kursie online pod tytułem Zarządzanie, finanse i rachunkowość od zera do menadżera. W tym celu na stronie kursy kropka lesław niemczyk kropka p l zastosuj ten kupon. Ponadto pamiętaj, że wiele mocnych biznesowych aforyzmów znajdziesz w mojej ósmej książce pod tytułem Amerykańska Szkoła Finansów i Przedsiębiorczości.